Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Jest to odcinek podsumowujący, a zarazem <laughs> taki bardziej z podziękowaniami dla Was za to, że byliście obecni podczas 14 dni z Awatarem. Był to okres naprawdę dla mnie dużej, wzmożonej roboty, bo rzadko kiedy robiłem 14 filmików dzień po dniu pod rząd, w sumie chyba nigdy, dlatego było coś dla mnie to nowego i bardzo mnie cieszyło, jak wiele osób było ze mną właśnie codziennie, wiele osób komentarz zostawiało też praktycznie codziennie. Dziękuję Wam za to, jesteście wspaniali. No i co? Oprócz tego oczywiście też na moim kanale znaleźli się pierwsi wspierający, w tym Dybson Ajame Dyba, po prostu Czesław, Daki 1305, Ruszu i Klaudiusz Gutborowy. Dziękuję Wam za to, że uwierzyliście i wsparliście projekt. Gwarantuję, że będzie dla Was dużo atrakcji <laughs> na samym kanale. Oprócz tego oczywiście muszę podziękować moim kochanym kolegom z YouTube'a, którzy zgodzili się ze mną tutaj robić ten cykl 14 dni, którym też serdecznie dziękuję. Nie każdy z nich robi właśnie materiału typu Kroniki Awatara, gdzie czytasz skrypt i po prostu musisz ten tekst dobrze przeczytać. Niektórzy są lepsi, jak mówią to właśnie na żywo, bez przerwy, bez zacięć, gdzie jak widzicie mi czasem to gorzej wychodzi niż czytanie ze skryptu, bo ja teraz aktualnie skryptu nie mam i gadam wszystko z głowy, co jest dla mnie, wiecie, gorsze niż czytanie <laughs> skryptu. Tak się układa wszystko w życiu, że jedni bez skryptu sobie lepiej dają radę, a inni ze skryptem. W każdym razie nie o to tu chodzi. O to chodzi, że chciałem podziękować Imaginarium, Cyferowi, Pichałowi, Gracz Fan i Postać TV. Każdy z nich mi pomógł w jakiś sposób. Cyfer, Imaginarium, Pichał i Gracz Fan pomogli mi w samych właśnie filmikach, gdzie mówili, a Postać TV pomógł mi trochę mentalnie, trochę też z miniaturką, więc <laughs> też mu muszę podziękować, naprawdę dziękuję wam, bo byliście naprawdę dla mnie bardzo dużym wsparciem. Nie sądziłem, że kiedykolwiek dojdę do takiego momentu, gdzie ludzie o wiele więksi ode mnie będą chcieli ze mną też tutaj coś robić razem, współpracować. Naprawdę świetna rzecz, dziękuję wam. No i oczywiście na koniec muszę wspomnieć, że zaraz też opublikuję filmik dla moich wspierających, którzy tylko oni będą widzieć, o konkursie, który zapowiadałem właśnie pod koniec tych 14 dni. I oprócz tego cały właśnie cykl 14 dni z Awatarem Zrobiłem z niego playlistę, 14 odcinków, która jest w opisie filmiku. Zobaczcie, czy wszystkie odcinki już obejrzeliście, czy wszystkie odcinki daliście radę obejrzeć. Może tam zobaczycie, które pominęliście. Po prostu zachęcam. <laughs> Wszystko w link w opisie, cała tutaj playlista. No i co? Jeszcze raz dziękuję. Dzięki, że byliście ze mną. W przyszłości może pojawić się podobny projekt. To już zależy od waszych chęci, od waszych komentarzy, od waszego wsparcia. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym odcinku z Kronik Awatara. I nie tylko. Trzymajcie się.